Witam kochani widzowie, z tej strony Player77, a dzisiaj mamy dwa wozy, amerykański i japoński. Nazwijmy, że to japoński Sakura. Dobra, bierzemy się za przegląd, który już widzę, że jest koszmarem i zaraz się widzimy. Dobra, kochani, wjeżdżamy na garaż, na podnośnik i sprawdzamy tą skrzynię biegów. Zaraz zobaczymy, co tu będzie ciekawego. Jeszcze wyżej. Musimy wejść od dołu, kochani. Od dołu samochodu, żeby się dostać. Także musimy wykręcić wał napędowy w pierwszej kolejności. No. What? O co tu chodzi teraz? Nie muszę, ja muszę zawieszenie ściągać, żeby wał wyciągać. Dobra, zajmijmy się rozrusznik. Dobra, musimy najpierw wał wyciągnąć, który... O, idzie, dobra.
Dobra, mamy to. Bierzemy teraz skrzynię biegów. Poczekajcie, czekajcie, kochani widzowie moi. Musimy podnośnik pod podnośnik podstawić. Nie podnoś, nie przenoś, tylko użyj. Musimy zrzucić olej. Dobra. A jak wiecie, to w skrzyni też jest olej. Także okej. Tarcza, docisk, łożysko. Docisk. Dobra, mamy to. Zaraz zobaczymy sobie, nie na zlecenia, tylko na te auto. Docisk sprzęgła, ok. Docisk sprzęgła, skrzynia. I docisk sprzęgła, łożysko dociskowe sprzęgła, ok. To lecimy. Sprawdzimy jeszcze trzeci punkt. A, ok. A i samą skrzynię. No tak. Dobra, kochani, mamy to wszystko. To teraz montujemy to wszystko. Cyk. Kurczę, muszę, o, żeby lepiej było widać, jaki element gdzie idzie. Szybka robótka. Jest nieźle. Kochani, jak montujemy już tą skrzynię, to zostaw lajka, subskrypcję, dzwona, byście byli na bieżąco i żeby nie ominęły was żadne filmy. A teraz skręcamy całą skrzynię. Sprawdzimy, co jest nie tak. Czy wszystko jest ok. Dolejemy jeszcze. O kurde. Ojej, oj. Dziwny trochę widok. No ale dobra, mamy to. Dobra. Jeszcze teraz tylko zalejemy olej.
O kurde, co tu jest? Tu, o. Dolewamy oleju. I zaraz idziemy zobaczyć, co z tego będzie, czy skrzynia wszystko poprawnie da się czy wszystkie przekładnie, wszystko jest zrobione. Gdzie odcisk jest, to jest, dobra. Wyjeżdżamy z garażu nim. <laughs> Pod bramę B. Jedziemy, zobaczymy, odpalimy go. Ajajaj. Kurde, kochani. Ale jestem gafa. Przecież rozrusznik jeszcze. Ale żem odwalił teraz manianę, ojej. Dlatego mi nie chciał załapać. <laughs> O kurde, nie ma to jak superanckie V8. Tor testowy, lecimy. Dobra, kochani, zobaczymy, czy coś tutaj jest. Dobra, sprawdzimy jeszcze tylko, co powinien zrobić. Dobra, kochani, mamy wyniki. Wszystko jest powyżej 50. O, powyżej 60. Nic tu nie ma poniżej 60, kurde. Nie, dobra, tu są 50. No najniżej jest 50. Małe tulejki i bęben hamulcowy, ale to... Cóż, dobra, oddajemy auto klientowi. A tutaj zaczynamy badania.
Dobra, kochani, nie wygląda to za dobrze. Zresztą jak widzieliście, 3/4 auta powinno, znaczy w ogóle czemu ten samochód przyjechał na kołach do nas, to po pierwsze. Po drugie, jest tu mnóstwo roboty, jak widzicie. Zaraz zobaczycie sobie. O, możecie sobie poczytać. I to, co kocham najbardziej, czyli nieznalezione części. To ci sprzęgła, napinacz paska, okej. Obejma rosora i przekładnia kierownicza. Mamy kłopot, kochani. Ale no trudno. Widzicie, jak ciężka jest praca mechanika. Kochani, proszę, naciśnijcie lajka, subskrypcję, dzwona, żeby być na bieżąco i nie ominęły was żadne filmy. Ze względu na to, że widzicie, jaka jest to ciężka praca pana mechanika. I mam nadzieję, że docenicie.
To będzie masakra. To będzie jedna z najgorszych rzeczy, którą będziemy robić. Tu wszystko jest do wymiany. Wszystko. Nawet cewka tu jest zawalona, ojej. No to będziemy mieli problem. Rozrusznik tym bardziej. Ale o dziwo, kochani. Dobra, filtr paliwa też wymienimy. A raczej sprawdzimy. Okej. Blok silnika. Nie no, chyba już tak głęboko się nie zagłębiajmy, co? Ale... No... Mamy duży... Będziemy mieli problem. Będziemy tu mnóstwo roboty mieli, kochani. I to już znając ten samochód i znając moje możliwości mechaniki, <laughs> to pewnie rozłożymy sobie to na dwa odcinki. Ze względu na to, że no jest tu dramat. Jest tu dramat. Nic inaczej nie mogę powiedzieć, bo tu jest dramatycznie. Wszystko jest pordzewiałe, kochani. Jeszcze te tulejki jako tako są, ale skrzynia, wał, wszystko. Dobra, kochani, lecimy jeszcze do góry. Ten samochód w ogóle nie powinien być dopuszczony do ruchu. Ze względu na to, co jest tu do zrobienia. Wykosztujemy się dość bardzo na tym samochodzie. Ale mam nadzieję, że też i zarobimy. Dobra, kochani, teraz się dobieramy do skrzyni biegów. Zaraz zobaczymy, co jest powodem tego niewchodzenia biegu. Odkręcamy.
Okej. Czyli prawie cała skrzynia jest do wymiany. Wał korbowy też tu widzę, że jest ciężko z nim. Ujejej, ujejej. Dobra, zobaczmy, co my znaleźliśmy. Świece zapłonowe, ok. Silnik wydaje dziwne dźwięki. Tu mamy wszystko, ok. Obejma resora. Ok, to jeszcze nie. Stabilizator, skrzynia biegów to na pewno. Tu mamy też wszystko i wszystko, tylko nie mamy tutaj w silniku. Czyli rozbierzemy sobie silnik. Opa! Nie z tej strony. Miskę olejową ściągniemy. I myślę, kochani, wiecie co? Że na tym etapie rozebrania tego silnika do sprawdzenia to w pewnym momencie za chwilkę skończymy sobie ten odcinek. Ze względu na to, że tu będzie mnóstwo roboty. Naprawdę mnóstwo. Ja postaram się zrobić z tego dwa odcinki, o ile się zmieszczę. A jak nie, no to niestety, ale będą wtedy trzy odcinki, ale fajnej serii będziecie mieli z demontażu elementów silnikowych, po montaż i chyba testy. Tak mi się wydaje, że tak zrobimy, ale to zobaczymy jeszcze. Nic nie obiecuję, bo dużo pracy przed nami. Także tu mamy jeszcze tu. Nie, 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 nie. O. Dobra, jeszcze to. Dobra, jedziemy w dół. Wyciągniemy wszystko z tego silnika. Sprawdzimy wszystko dokładnie. Niestety będziemy musieli się trochę nad tym napracować, ale będzie warto.
Nie znaleziono części. Jeszcze nie znaleziono części. No dobra, sprawdzamy. Okej, pierścienie tłokowe na te pewno. Tłok też. I już tutaj też widzę, że kolejny też będzie. Dobra, sprawdzamy. No. Czyli tu mamy wszystko. Tu znalezione wszystko. Tu znalezione wszystko. I wszystko. Kochani. Zaraz zamawiamy sobie części, ale to w następnym odcinku. Także dzięki za oglądanie. Zostawiajcie lajka, subskrypcję, dzwona, żeby nie ominęły was żadne filmy. I no co, widzimy się w następnym odcinku. Dzięki kochani i hej!